A teraz już pora na zapowiedź Main Event Fight, walka wieczoru.
Niebieski narożnik, reprezentant Gerlecki Boxing Team, Bartłomiej Chmielewski.
Szanowni Państwo, a jego przeciwnikiem będzie reprezentant Team Zając oraz Fox Team. Przed Wami Jakub Sajecki!
Szanowni Państwo, przed nami walka wieczoru, ostatni pojedynek naszej siódmej charytatywnej gali, pojedynek w formule bokserskiej, pięć rund po trzy minuty. Walka ciężka, walka o pas charytatywnej gali kickboxingu, narożnik niebieski Bartłomiej Chmielewski, narożnik czerwony Jakub Sajecki.
I czas na nasz main event, kategoria ciężka
Sędzią ringowym pan Adam Drygalski.
boks, pięć rund po trzy minuty. Jakub Sajecki, mistrz świata W K F, mistrz W B C Muay Thai. I tym razem w boksie, no wypadł pechowy trochę ten event dla niego. Miał walczyć z Piotrem Łapą,
Runda pierwsza! Dajcie brawa!
z Piotrem Łapu Łapuciem, ale Piotr Łapuć doznał kontuzji na ostatniej prostej. Jest Bartłomiej Chmielewski, no i jest zmiana formuły z K jeden na boks. I zobaczymy, jak odnajdzie się w tym Jakub Sajecki.
No właśnie jestem ciekaw, bo jestem wielkim fanem e, walk Kuby w K jeden. Zobaczymy, jak poradzi sobie w tym boksie.
Tu rozmawialiśmy w studiu przecież przed galą, pytałem się go, czy woli bardziej boksować, czy kopać. Mówił, że bardzo lubi boksować. Więc zobaczymy, jak ten, ta miłość, zamiłowanie do fechtunku na pięści.
O już! Teraz wystrzelił lewym sierpowym. Zobaczmy, lotny na nogach jest przeciwnik Kuby. Ale Kuba twardo, siłowo idzie do przodu. Na pewno ma kowadło w ręce, to, to dobrze o tym wiemy, albo przynajmniej ludzie, którzy oglądali jego walki. Próbuje zamykać w narożniku przeciwnika, już właśnie go ma i, i klinczuje.
No tutaj zabawa w kotka i myszkę tak naprawdę jest tam przedstawiana.
A dokładnie tak jak mówisz, tutaj Kuba wygląda, jakby polował na zwierzynę. O, rzuca takimi obszernymi ciosami. Mija to głowę zawodnika z niebieskiego narożnika.
Teraz w końcu jest lewy prosty Chmielewskiego. W końcu odważył się na jakąś akcję zawodnik.
Tak jest, ale tu Kuba wchodzi pięknym tym prawym obszernym. Trafiło to po rykoszecie e, brodę Chmielewskiego, ale tym razem lewym sierpowym zdaje się trafił. Nie widzieliśmy z tej perspektywy. No, Chmielewski jest podobny troszeczkę do Hughie Fury'ego. Próba podbródkowego, nie nadział się na to Sajecki. No ładną akcję Chmielewski teraz zrobił.
Koniec rundy pierwszej. Ring wolny. Runda druga.
Rozpoczynamy rundę drugą. Jakub Sajecki, rękawice czerwone, jego rywal Bartłomiej Chmielewski, rękawice niebieskie. No pierwsza runda przebiegała nam, no właśnie, taką kotka, zabawę w kotkę i myszkę, gdzie Sajecki próbował upolować obszernym ciosem rywala.
Teraz
No i druga zaczyna się tak samo.
no, trzeba powiedzieć, że Chmielewski skutecznie unika tych obszernych ciosów, chociaż teraz trafił e, Sajecki.
Bartłomiej Chmielewski całko, całkiem przyzwoitą pracę na nogach pokazuje nam tutaj. Jednakże,
No samą obroną nie wygra.
no dokładnie miałem powiedzieć, że <laughs> nie ma przełożenia to w ataku. Eee, coś próbuje tylko wyrzucać taki lewy, prosty, jednak nie ma tego, tej poprawki tą prawą ręką i wygląda walka jak wygląda, że jakby uciekał całą, przez cały czas jej trwania. No, zobaczmy, Sajecki teraz zamyka go przy linach. A teraz ładnym lewym prostym zaatakował Chmielewski. W końcu też trafił. Ależ pięknie teraz Kuba. No zabrakło tam milimetrów, żeby trafił tym prawym obszernym na brodę. Mam wrażenie, że jak wejdzie ten lewy sierpowy po prawym, to nie będzie już co zbierać tutaj.
Tak, tak. No to jest absolutnie polowanie na nokautujący cios w wykonaniu Sajeckiego. Jak na razie jeszcze nie jest z niego zbyt dobry myśliwy, ale pamiętamy jego poprzednie walki, tak, czy z Arturem Piekutowskim, czy te walki tutaj w Mikołowie na gali, gdzie wygrywał przed czasem.
No powiedzmy szczerze, że Kuba jest troszeczkę takim slow starterem, może nie aż tak dosłownie, ale na pewno potrzebuje troszeczkę czasu, zanim nastawi celownik i zanim złapie swój rytm walki, ale teraz pięknie przyspieszył. No i zaczyna robić nam się troszeczkę żywsza ta walka, przynajmniej w wykonaniu Sajeckiego. Zdaje się, że znajduje ten rytm. Teraz piękny balans ciałem.
Końcówka drugiej rundy.
Na pewno należy zwrócić uwagę, że Sajecki zmusił do, ob
Koniec rundy drugiej.
do obniżenia pozycji Chmielewskiego i Chmielewski zaczął grać w jego grę. Jeszcze trzy rundy przed nami.
Ring wolny, runda trzecia.
Rozpoczynamy trzecia runda rywalizacji pięściarskiej w walce wieczoru siódmej charytatywnej gali kickboxingu w Mikołowie. Jakub Sajecki, Fox Gym Wiena. Narożnik czerwony, jego rywalem Bartłomiej Chmielewski. No w końcu, w końcu zamknął i rozpuścił ręce Jakub, ale...
Jest, dostał instrukcję w narożniku, żeby przedłużyć troszeczkę atak i zaczyna od pierwszej sekundy to wykonywać. Aj! Minęło to znowu o kilka centymetrów głowę Chmielewskiego. Nie może ustawić celownika Sajecki dzisiaj. A teraz trafił Chmielewski bardzo dobrze w brodę Sajeckiego. Nie wiem. Ależ teraz trafił Sajecki się lewym sierpowym. No, uratował się klinczem Chmielewski.
Dobry, teraz długi lewy prosty Sajeckiego.
Nie jestem pewien, czy Sajecki nie za bardzo się już nastawił na knockout. A z drugiej strony Chmielewski nie robi nic poza obskakiwaniem Sajeckiego. Od czasu do czasu rzuci jakimś prawym czy, czy, czy to lewym prostym.
Znowu dobry lewy, doszedł do celu. Teraz trafił prawym z kolei Kuba.
Zaczyna to wyglądać jak sparring zadaniowy, w którym jeden zawodnik ma za wszelką cenę upolować yy, kolegę, a tamten nie da się znokautować. No, próbuje Sajecki, próbuje. Teraz piękny prawy sierpowy na dół.
Ale też po tych ciosach na dół brakuje takiego ponowienia e, akcji przez Sajeckiego. Jak już ma przeciwnika, to robi krok do tyłu i,
Koniec rundy trzeciej.
i kończy akcję.
Przed nami jeszcze dwie rundy tego pojedynku. Ring wolny. Runda czwarta.
No, ruszył do przodu Sajecki.
Trafił lewym po zmianie pozycji. Prawy, ale wylądował gdzieś w okolicach barku. Teraz dobry, długi lewy prosty w wykonaniu Chmielewskiego. No ruszył, ruszył, coś w końcu ruszył Bartłomiej Chmielewski.
No, chyba zdaje sobie sprawę, że tą walkę przegrywa, no bo nie zadając ciosów nie da się walki wygrać. I ten obraz tej walki jest naprawdę słaby. Ale jak to mówią, do tanga trzeba dwojga, tak więc sam Sajecki nie zrobi dobrej walki, prawda?
Dobry lewy prosty Sajeckiego.
O, próbuje Kuba znaleźć sposób na uciekającego przeciwnika. Na razie z niewielkim skutkiem. Zobaczmy, może teraz. O, przestrzelił tym lewym sierpowym.
Bujanka, ale nie poszedł za tym cios. Natomiast dwa lewe proste lądują na gardzie Sajeckiego. dziesięć sekund do końca rundy czwartej.
Koniec rundy czwartej.
No, wydaje mi się, że Chmielewski e, wyraźnie obawia się tej siły ciosu e, Sajeckiego i dlatego ta walka tak wygląda przez e, cztery rundy. Zobaczymy, czy zabierze się do pracy w ostatniej. Bardzo mało ciosów ze strony Chmielewskiego na pewno.
Ring wolny. Drodzy Państwo, dajcie im wielkie brawa. Przed nami runda piąta, ostatnia!
No i zaczynamy ostatnią rundę. Rusza do ataku Sajecki. Ależ pięknie teraz przyłożył prawym. Zobaczmy. Jeszcze nie koniec akcji. A wyszedł już spod lin Chmielewski. O.
Zamachnął się tym prawym, ale przestrzelił znowu Sajecki. O, jest!
Tak, tak, pięknie przy, przycelował.
Poszło!
Stanął w narożniku Chmielewski, ale nie dokończył e, Sajecki, jednak teraz trafił znowu prawym. Zobaczmy, piękny lewy prosty. Ponownie. Tak, piękny prawy prosty. Wydaje się, że Chmielewski delikatnie może być już zmęczony tym ciągłym uciekaniem. Obydwaj zmienili pozycję. Ponownie Sajecki tym prawym przestrzelił. Tak, trafił teraz lewym sierpowym.
Jest, trafił lewym.
Tak jest. I znowu zabrakło takiego odskoku i doskoku z tą akcją. No Kuba celuje wyraźnie na jeden cios. Teraz ładna akcja Chmielewskiego. Prawy na górę, lewy hak na wątrobę. Oj, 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 trafił teraz znowu Chmielewski. Yy, przepraszam, Sajecki. Mamy koniec walki.
A więc pięć rund za nami, czekamy na werdykt sędziów.
Szanowni Państwo, koniec pojedynku! Szanowni Państwo, puchary oraz nagrody finansowe wręczy pan Marcin Dejas z grupy E. Zapraszamy Marcina do nas na ring. Już za chwilę werdykt.
Walka o pas charytatywnej gali kickboxingu. Drodzy Państwo, pora na werdykt, a ten okazał się jednogłośny. Zwycięża Jakub Sajecki!
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o siódmą charytatywną galę kickboxingu w Mikołowie. Za wspólnie spędzony czas dziękuję Państwu.
Patryk Szpera.
I Paweł Sawicki. Do usłyszenia.